Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj czwartek, 10 kwietnia. Posłuchajcie fragmentu z Księgi Rodzaju. Abram padł na oblicze, a Bóg tak do niego mówił. Oto moje przymierze z tobą. Staniesz się ojcem mnóstwa narodów. Nie będziesz więc odtąd nazywał się Abram, lecz imię twoje będzie Abraham, bo uczynię ciebie ojcem mnóstwa narodów. Sprawię, że będziesz niezmiernie płodny, także staniesz się ojcem narodów i pochodzić będą od ciebie królowie. Przymierze moje, które zawieram pomiędzy tobą a mną oraz twoim potomstwem, będzie trwało z pokolenia w pokolenie, jako przymierze wieczne, abym był Bogiem twoim, a potem twego potomstwa. I oddaję tobie i twym przyszłym potomkom kraj, w którym przebywasz, cały kraj Kanaan, jako własność na wieki i będę ich Bogiem. Potem Bóg rzekł do Abrahama: Ty zaś, a po tobie twoje potomstwo przez wszystkie pokolenia zachowujcie przymierze ze mną. Dzisiaj chciałbym zwrócić uwagę na zmianę w imieniu, która się dokonuje w życiu Abrahama. Wiemy, że ta zmiana imienia zewnętrzna jest bardzo prosta, bo Pan Bóg mówi, będziesz się teraz nazywał inaczej. Tak naprawdę ta zmiana imienia była poprzedzona bardzo długim procesem wewnętrznej przemiany do tego, by Abram mógł się stać Abrahamem. Pan Bóg tak prowadził Abrahama, Pan Bóg tak chce prowadzić każdego z nas, poprzez taką wewnętrzną przemianę do wejścia na drogę głębszego, pełniejszego przeżywania drogi, na którą Pan Bóg chce nas zaprosić. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.